Pewnie wielu z Was zastanawiało się, jak zostać strażakiem ochotnikiem w Polsce. Nie jest to wcale tak bardzo skomplikowana procedura, jak mogłoby się wydawać. Waszą strażacką drogę należy zacząć od wybrania sobie jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Najlepiej, gdyby była to Wasza najbliższa jednostka dostępna terenowo, po to, abyście mogli aktywnie oraz czynnie brać udział w akcjach ratowniczo-gaśniczych, a Wasz czas dojazdu do jednostki był w miarę szybki. Kolejnym etapem będzie złożenie deklaracji członkowskiej we właściwej OSP i taką deklarację możecie sobie złożyć na przykład u naczelnika jednostki. Po tym jak złożycie deklarację członkowską, naczelnik wyśle Was na badania lekarskie oraz badania psychotechniczne. Po zaliczeniu tych badań zostaniecie skierowani na kurs podstawowy strażaka ratownika dla Ochotniczych Straży Pożarnej. Kursy takie odbywają się najczęściej w jednostkach terenowych Państwowej Straży Pożarnej, takich jak komendy powiatowe czy na przykład jednostki ratowniczo-gaśnicze. Jeśli skończycie taki kurs pozytywnie i przejdziecie komorę dymową, która jest również elementem takiego kursu, no to będziecie mogli wtedy śmiało wyjeżdżać do akcji ratowniczo-gaśniczych pod warunkiem, że macie ukończony 18 rok życia. Natomiast pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. To nie koniec waszej strażackiej kariery oraz nie koniec waszej edukacji. Przez cały okres, kiedy będziecie strażakiem ochotnikiem, musicie zwiększać swoje kompetencje. I tutaj polecam Wam korzystanie z dobrych jakościowo kursów, szkoleń, seminariów, czy na przykład warsztatów ratowniczych, ale także zdobywanie tej wiedzy samodzielnie w domu, na przykład za pomocą internetu. Naprawdę możecie tam znaleźć masę, ale to masę przydatnych informacji, ale przede wszystkim jakościowych i publikowanych przez ludzi, którzy znają się na tym temacie. Jeśli spełnicie te wszystkie wymagania, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście mogli uratować czyjeś życie i wyjeżdżać do akcji ratowniczo-gaśniczych.